Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest oh shit! A to jest Bioshock Infinite. Z tym, że nie będzie to żadna seria, nie myślcie sobie, że też jak wszyscy to nagrywam. Po prostu chciałem zrobić filmik, gdzie złożę wam życzenia, pogadam z wami, bo dawno nie gadaliśmy. Shit.
Take it!
A że ostatnio ogrywam Bioshocka, to po prostu wybrałem tą gierkę na to. A że akurat, cholera, akurat w centrum rozwałki jestem. Okej, jeżeli chodzi o samą grę, gra jest fantastyczna. Wybaczcie te chamstwo, ale otworzę sobie piwo. Taki sobie chciałem nagrać materiał po prostu. Gra jest fantastyczna. Jak dla mnie, zaraz po Tomb Raiderze będzie to na razie kandydat na grę roku. Ale niestety do tego grona nie mogę zaliczyć Heart of the Swarm, a to z tego powodu, że Heart of the Swarm to jest dodatek, a nie gra. Fajny dosyć system ulepszania. Shit, się wystraszyłem. Te, ziomek, nie świruj. Heart of the Swarm to jest dodatek, to nie jest gra. Oczywiście grafika wygląda dużo lepiej niż tutaj widzicie teraz, bo no, żeby nie było klatkowania, musiałem ją troszeczkę obniżyć. Nie myślcie sobie, że te klatkowanie było jakieś
Daisy said she was coming here for
We need to take that elevator up.
koszmarne, ale chciałem, żeby było wygodnie, żeby to się w miarę fajnie oglądało.
That it leads to Fink's
W spodnie Feniks. Zeskok ze wstęgi daje 100% szans na podpalenie pobliskich wrogów. Weź wyposażenie.
office.
Fantastyczne. A gdzie ja w ogóle mam jakieś tu inwentory, że to wyposażenie ubieram? Bo coś nie skojarzyłem. Co to? Aha, ten karabinek. Okej, na razie używamy snajperki. Bardzo fajne są snajperki. Fajny w ogóle motyw strzałki, która nam pokazuje, gdzie mamy iść. O, widzicie? Jak ładnie? No, idź, gościu. Przyznaję się, że w poprzedniej części Bioshocka nie grałem. Tak się naciska na windę. Poprzedniej części Bioshocka nie grałem. Zaraz będzie dialog bardzo ładny z panią Elizabeth. Będzie czy nie będzie? Będziesz coś mówić, kobito? O, teraz troszeczkę też przeklatkowało. Ale podobają mi się strasznie te przejścia pomiędzy lokacjami. W ogóle te pełne taki, no kurde, pełne takiej magii w ogóle ta gra jest pełna. Jest to świat typowo steampunkowy, którego ja jakoś nie lubię ogólnie, ale to normalnie mnie zachwyciło. Naprawdę, ta gra mnie zachwyciła.
Moja księżniczka.
They're just right for each other, aren't they?
Who?
Fitzroy and Comstock.
Moja księżniczka gotuje. Ja mam czas chwilę, żeby nagrać coś dla was.
Mei Lin? Mr. Lin? My God, I was so set on getting to Paris. I didn't really think that...
You couldn't have known this would happen.
I had a role in this catastrophe. If you want to pretend that we're purely innocents in this, then that's your prerogative, but...
Dobra, dawać. A telefon. Halo?
Hello? Fink?
I saw you die, Booker. Saw it with my own eyes.
Fitzroy. Listen, I got you your guns. I'm here for my airship.
But my Booker DeWitt died for the Vox Populi. You either an imposter or a ghost. My Booker DeWitt was a hero to the cause, a story to tell your children. You just complicate the narrative.
No chodzi o to, ogólnie teraz. Ta dziewczyna, która jest ze mną, ona potrafi zmieniać, przechodzić między wymiarami, zmieniać rzeczywistość, wyrywać z innego wymiaru różne rzeczy. I trochę się pomieszało, dlatego tak wszystko tutaj dziwnie wygląda. Shit, co wy się na mnie rzuciliście nagle? Myślałem, że to są moi sojusznicy, stoją, nic nie robią. Wow, ale przyheadshotowałem teraz normalnie. Takiego headshotowania to by się Rojo nie powstydził, że tak powiem. Ogólnie bardzo mi się podoba feeling niektórych rzeczy w tej grze. W ogóle będę coś za dużo gadam o grze.
I found some money. Want it?
Ja bym chciał tutaj główny zamysł tego filmiku. Dzięki. Główny zamysł tego filmiku to było to. Wesołych świąt, nasi widzowie. Kibi już tam napisał wiadomość na Facebooku. Ja postanowiłem zrobić to w formie filmu. Wesołych świąt. Życzę wam fantastycznych gier, fantastycznych filmów, bo wiem, że większość naszych widzów nagrywa filmy również. Tak więc życzę wam też wielu widzów. O, jakaś nowa moc. <laughs> Życzę wam wielu widzów, wielu wyświetleń, wielu łapek w górę. Pod tym filmem też możecie je dać. Zaraz wam zaprezentuję tę moc. Ciekawe, co to będzie, jakaś ośmiornica. Mini nawiązanie do poprzednich części, rozumiem.
Press to wash away your enemies.
Tsunami. Wow!
Hold to grab enemies and release to reel them in for punishment.
Te prezentacje są fantastyczne. Okej, zaraz zobaczymy, jak to działa. Dajcie nam tylko grupę wrogów. Mi ogólnie najbardziej się podoba... No, przeszukajmy to wszystko. Mi się ogólnie najbardziej podobają te kruki, które wam też pokażę. Nie, tych audiologów nie czytam. No, musimy tu przejść, nie ma innej opcji.
Elizabeth, a little help?
Keep a lookout.
Co ja tam jeszcze mogę wam życzyć? Oprócz pogodnych świąt i tak dalej.
Got it.
No kasy. Kasy, no bo to jest najważniejsze. Niby nie jest najważniejsze, a tak naprawdę jest. Życzę wam... Gdzie ty jesteś? Czemu ona tam poleciała? Jakiś zegar. Shit. Fabuła jest fantastyczna, pomieszana, coś co ja uwielbiam po prostu. Wciągająca. O ty szmato. Zawarłem układ z tą dziwą. Chodź.
Kill the imposters. Burn their bodies when you're done.
A, rozumiem, że będziemy się napier...
Fireman over there!
Okej. Czyli jest niewesoło. Ja w tych potyczkach masowych to normalnie dostaję tak po dupie. Ogólnie nie gram nigdy w strzelanki, nie lubię. Jeżeli już, to z fisiem w... Sie. Z fisiem i z szwagrem w Queya se poszpilam. Dobrze, że mam snajperkę. Fuck! No patrzcie, jak ja tu lamię w to. Dobra, niech mnie przyjdą z innej strony, to zobaczymy. I zaraz zmyjemy ich tą falą. Okej, stąd może będziemy mieli lepsze... Cholera! Przeładuj. Shit! Masz. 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 Masz.
Take this!
Dzięki.
Much obliged.
Elizabeth w trakcie walki nam podaje różne amunicje, zbiera z pola walki, zbiera różne rzeczy i nam podaje. Bardzo fajna rzecz. To trochę uzależnia, że tak powiem, bo potem tylko liczę na to, że... A, tu jesteście. Ogólnie musimy się dostać na ten okręt, żeby polecieć na ziemię, bo jesteśmy teraz w mieście w chmurach. Okej, przyszedł tu jakiś...
Need more time.
Shit. Masz. Dawaj. Jeszcze chciałbym wam życzyć zdrowia, bo zdrowie nawet jest ważniejsze niż pieniądze. Osobiście się o tym przekonałem. Żadne pieniądze nie uratują nas, kiedy zachorujemy na chorobę, której się nie da wyleczyć. Czy kiedy urodzi nam się chore dziecko, powiedzmy. Wtedy jest po prostu... Okej. I ona, widzicie?
There you go!
Potrafi wyrywać... Potrafi wyrywać z innego wymiaru rzeczy. No gdzie oni są? Ja nawet ich nie widzę, cholera. Patrzcie, jak ja gram w strzelanki. Bo muszę poczekać, aż ktoś we mnie postrzela trochę, to wtedy ogarniam. No to chodźcie.
Gdzieś tam. Okej. Stracił głowę. Gdzie jesteście? No patrzcie, walą we mnie, ja nie wiem skąd. Okej, już widzę. A latają po tych gównach. Ja ci. Okej, kumam motyw, patrzcie na to. Wybieram moją moc błyskawic. Nie, to muszę tu.
I'm looking for more.
Ja wam dam. Fajne jest to latanie, ale ogólnie nie lubię tego w trakcie walki. Fajnie się tak przemieścić z lokacji na lokację.
I need more time.
Boże. O, shit, jeszcze zdechłem. I patrzcie, jak wygląda tutaj. Ej, myślałem, że ona mnie wskrzesi. Co, ją też zabili? Gdzie jestem? What the fuck? Normalnie ona wskrzesza. Ta Elizabeth nas na polu walki gdzieś. Gdzie my jesteś? Gdzie ona jest? Okej, ja wskoczę sobie też na tą... Bo oni po tym jeżdżą, kutasy. Nie, zaraz tu kogoś spotkamy, podejrzewam. To będę tak jeździł jak debil i ich szukał? A oni w tą samą... Aha, tutaj byli. Masz! Tak to się robi. Okej.
Salt, take 'em.
No gdzie?
Here!
That'll do.
<laughs> O, jak fajnie. Wskakujcie tutaj jeszcze. No chodźcie. Okej. Chyba wszystko. Ja chcę już przejść dalej. Nie lubię tych momentów, kiedy jest tyle... Ja ci dam. Masz. Masz.
Ammo, take it.
To duży chaos. No. Masz.
Handyman, watch out!
Masz. No, co? Jeszcze ktoś tutaj?
Okay, catch!
No, świetny moment na to.
All I have.
O, shit. Dobra, ja stąd spadam. O! Wow, myślałem, że zdechnę w tym upadku. Okej, skitrajmy się. To się skitraliśmy. Zdrówko. Ach, przepraszam za taki nieprofesjonalny film, ale... Co tam? Podejrzewam, że nie obrazicie się. Who's there? Oh.
No chodź tu, ja chcę z tym dużym się zmierzyć. Wybrać nową moc. No to nie ta moc. Nie o to mi chodziło. Aha, rozumiem, że z innej strony. Ja nawet nie wiem, co się dzieje. Szóstka ma być moc. Która? Czwórka, dwójka, trójka. Gdzie jest ta nowa? Gdzie jest ta woda? Tutaj. Czyli coś ominąłem? Okej. O, shit, jak mnie leje. O! Automat, automat, automat. O, to chodziło. Apteczka 80% zawsze się przyda. I sól 100% również się przyda. Witamy! Cholera, za dużo ich tu. Jaki gościu, normalnie jeszcze takiego tutaj nie spotkałem. Dobra, dawać snajperką może go przemielę. Ale on za... Nie, on skacze jak jakiś pojeb, ja muszę znaleźć to. Dokładnie to, tylko złap się. Gdzie można się tego złapać? No daj, daj, dawaj. O. No, co ja zrobiłem? Gdzieś tu widziałem przeciwnika i zaskoczyłem. Myślałem, że... Wow. No. I zdechłem. Okej. Trzeba znaleźć jakiś karabin obrotowy. Nie ma opcji. Pewnie to do czegoś służy, ja nie wiem pewnie do czego. No, dajcie mi tego. Okej, maksujemy. O, o. Gdzie ja weszłem? Fuck.
Booker, catch!
Dawaj.
Great!
I'll see what else I can find.
Pewnie gdzieś mu trzeba... Aha, w to w środek. Wow. No i co? Udało się, udało się. Co? Nawet nie przeczytałem. Shit, nagrywanie. Ogólnie nie chciałem nagrywać tej gry też z tego powodu, że chciałem się wtopić w tą fabułę bardziej, a wiadomo, że przy nagrywaniu to się tak nie da. Ja lubię odsłuchiwać wszystko, wszystko czytać. Każdy dialog. No, o ten karabin mi chodziło. Ale niestety on się długo rozkręca i wkurwia mnie po prostu. I zaś! Fuck! Aha.
Patrzcie na to. Jeb! <laughs> Uwielbiam. Okej, mamy tu wyrwę jakąś. Chodź, Elizabeth, ty będziesz umiała to zrobić. Halo? Kobito? Gdzie ona jest? Trzeba ją przywołać chyba. A tu jest. Co ty robisz?
No, no, no! She's going to kill that child.
Co nam...
Booker, we have to do something. We have to act. We have to get in there.
No to musimy znaleźć jakiś...
Come on, Booker, we've got to get out of here. Boost me up.
Okej. Podrzucimy cię. Fajna jest współpraca między nimi w grze.
Go to the window and distract Daisy.
Ogólnie postać Elizabeth jest fantastyczna.
Go!
Zauważyłem ogólnie, że w tym miesiącu... A co mam zrobić? Pokażcie mi. Rozproszyć ją. W tym miesiącu królują kobiety w grach.
Is this it? Is this your movement, Daisy?
Sarah Kerrigan, Lara Croft, Elizabeth.
This is what needs to be done. You see, the founders ain't nothing but weeds. Cut them down and they just grow back. If you want to get rid of the weed, you gotta pull it up from the root. It's the only way to be.
I pierwszą krew na rękach ma nasza Elizabeth, która...
Elizabeth.
I guess it runs in the family.
Pociesz Elizabeth.
Elizabeth. Whoa, whoa, hey, hey, easy.
Fantastyczna jest ta gra, naprawdę. To, co tutaj widzicie, to jest naprawdę takie małe w porównaniu do tego, jak gra się zaczynała, jak ogólnie cała ta gra wyglądała od początku, jak ona cały czas wygląda. No taki moment, że akurat dużo strzelania, ale ogólnie jest fantastyczna gra. Jesteśmy już na pokładzie. Przechodzimy dalej i na tym będziemy się żegnać chyba. Okej. Tu nic nie ma. Nic nie mogę użyć, nic nie mogę wziąć. Aha, Elizabeth uciekła.
Doing in there? Listen, I think you should talk to me.
Okej, obierz kurs. Do Paryża ja chcę. Jeżeli będziecie chcieli, to mogę wam oczywiście nagrać kolejny jakiś tam odcinek. To nie ma problemu. Tylko że no po prostu tak jak mówię. Okej, ja on wie, gdzie mamy jechać. Ja nie wiem, jak obrałem kierunek. Co się tu gościu zrobił? Przebrała się.
Elizabeth.
Obcięła włosy. Ja pierdolę.
This is all they had.
Listen.
How do you do it?
How do I do what?
Forget. How do you wash away the things that you've done?
You don't. You just learn to live with it.
So the moment of truth between us. New York or Paris?
Nie wierzę, żeby to był koniec gry. Dokładnie.
No, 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 no!
Shit. Come on, we gotta find a way to make this thing go faster.
Gra cały czas idzie jednym tempem, wielkim, szybkim. Zmień kurs. Dobrze. Ja już to sobie zrobię sam, bez was, bo już jest 20 minut nagrania. Dzięki wam wielkie za obejrzenie filmu. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Jeżeli chcecie, pokażę wam dalej grę. Jeżeli nie, no to oczywiście się nie obrażę. Na razie. Dzięki.